Witamy serdecznie wszystkich widzów i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Witajcie moi drodzy, z tej strony Krisso, a to jest FIFA 2.1, Polska USA.
Przy mikrofonie witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
O, jak będę komentował ten mecz. O, jak mnie energia rozpiera, jak mnie nogi normalnie mi chodzą na fotelu.
Obejrzymy dzisiaj mecz towarzyski reprezentacji narodowych. To dobra okazja do przetestowania taktyki przed meczami o stawkę, więc możemy być dzisiaj świadkami nieszablonowych rozwiązań.
Pod fotelem, a skarpetki już są całe gorące, po prostu po to, żeby tylko wygrać ten mecz.
Liczymy oczywiście, Jacku, na fenomenalne widowisko.
Jedziemy z koksem. Kto będzie grał dzisiaj? Polska USA. Kto wygra?
Obie drużyny potrafią grać w piłkę, więc sporo sobie obiecujemy po tym meczu.
Polska. Kto wygra mecz? Polska. Rozpoczynamy. Dawaj. Już. I dużo podań.
Zaczynamy! Polscy piłkarze rozpoczynają mecz.
Było dużo podań. Mówione, żeby dużo podawać. Żeby fajnie podawać. Żeby ten mecz był taki aktywny. Ale nie robić tak jak teraz. USA przy piłce. USA przy piłce. Polska goni, goni. Ale USA podaje. Ale USA. Ale oni są lepiej.
No i popędzili mu z pomocą.
Oni lepiej już na starcie grają niż...
Świetnie minął teraz obronę. Ależ okazja, wspaniale.
Wybijaj tą piłkę mi, wybijaj.
Piłka dalej w grze po interwencji Szczęsnego.
Kurczę, wybijaj tą piłkę. Co to jest? Co?
Pospieszył się z tym wyjściem, spalony.
No, myślałem, że karny. Dobra, słuchajcie, no nie tak to miało wyglądać. Wychodzi jak zawsze, nastawienie jest zawsze inne, a po prostu emocje robią swoje i piłkę mi zabierają już na samym starcie.
Glik. Wspaniałe zespoły, wspaniali piłkarze, a zatem też zapewne wspaniałe piłkarskie emocje przed nami.
Powiem wam, że nie jest lekko, nie jest lekko wcale.
Jak przyjrzymy się bliżej liderom obu drużyn, to zobaczymy dwóch mistrzów rozgrywania akcji, prawdziwych królów środka pola.
Jakie to są niedokładne podania? Dlaczego tak? Dlaczego tak się dzieje? Powiedzcie mi, dlaczego tak się dzieje?
Lubią grać piłką i ładnie konstruują ataki.
Goń go, goń go tam, goń go!
Udanie broni, piłka cały czas w grze.
Pięknie, brawo dla bramkarza, brawo dla bramkarza, ale to jeszcze nie koniec akcji ich. Wybij. Kurczę, ale mnie kręcą.
Out, piłka dla Stanów Zjednoczonych.
Kręcą mnie jak bączka normalnie po podłodze. Dawaj, dawaj.
Jest szansa na dośrodkowanie.
Szansa, pewnie, że szansa jest, zawsze jest szansa we wszystkim. Ale ja tu chcę wygrać, a nie szansę mieć. Zdecydowanie lepiej grają. Lepiej grają ode mnie.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
Od nas. No nie, ale czy ja jestem aż tak cienki gracz w FIFA, albo dawno nie grałem, albo co?
Cały czas biegnie z piłką.
Wiesz co, Krisso, tak, to ty nie możesz robić, panie mistrzu.
I po odbiorze strata piłki.
Dobra, no ale co tak? Byle jak, jakieś podanie.
Grzegorz Krychowiak.
Dobra, pięknie, jesteśmy chociaż po raz pierwszy, słuchajcie, jesteśmy
Kamil Jóźwiak. Ma na skrzydle dużo swobody.
poza połową, bo dalej nie mogę się wysłowić i podaj od razu.
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła.
Ale jakie brzydkie, jakie byle jakie to było. No ale dobra, nasi przy piłce. Nadal nasi przy piłce. Jeszcze mamy tą piłkę, no coś nieprawdopodobnego, słuchajcie. My nadal przy piłce. Aj, myślałem, że ten pierwszy to złapie, jaka niedokładność w mojej grze jest.
I strata piłki.
No nie mogę na to patrzeć po prostu, jaka niedokładność, ale, mamy piłkę, ale leć, ale goń, goń tą piłkę się nie pierdziel, panie mistrzu.
Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę.
A mógł przejąć teraz, mógł to przejąć.
To też. Ale mi robią w konia. Dobra, ale mamy. Co to się stanęło, że mamy tą piłkę?
Teraz stracili piłkę.
Leć, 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 cały czas.
Zobaczmy, co zrobi.
Walcz po prostu, jeszcze masz szansę.
Przejął piłkę we własnym polu karnym.
No pięknie to zrobił, to trzeba mu przyznać, że pięknie on to po prostu zrobił. No ale my też jesteśmy troszkę chwilę już na połowie USA, także no też szanse, też fajnie to wyglądało. No i powiedzcie sami, tylko oczywiście wykończenia brak.
Seria pięknych podań.
No wykończenia brak, naprawdę wykończenia brak i w ogóle im jakoś te nogi tak szybciej chodzą, może ktoś, kto tam gra ma lepszej zwinne, bardziej paluszki na tych.
Amerykanie wyprowadzają atak. Nieporozumienie i strata piłki.
No i tak właśnie się straca piłkę co chwilę.
Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia i wywalczyli piłkę bardzo blisko ich bramki.
A taki nastawiony byłem na wygrany w tym meczu.
Szczęsny broni, gramy dalej.
No gramy, gramy. Wyjdziemy na ich połowę. Słuchajcie, coś nieprawdopodobnego. Na ich połowie jesteśmy. I to jest nas dwójka.
Długo utrzymuje się przy piłce.
Dwójka po prostu. Dwójeczka, tak. Tak.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać.
Podaj. Ktoś tu jest z naszych?
Grzegorz Krychowiak mija obrońcę.
Jest. Słuchajcie, i bomba.
Pewna interwencja, ma piłkę w rękach.
Aj, ale strzał na bramkę był. Zaliczmy to, bo był nasz strzał na bramkę. Był, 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 był.
Postawa tej drużyny w dzisiejszym spotkaniu to zaskoczenie in minus.
Której?
Teoretyczny faworyt prawie nie stwarza sobie sytuacji bramkowych i wciąż mamy remis.
Której drużyny? Chyba spalony, co? Tak. Tak, spalony.
Piłka wyszła na aut.
Spalony. A to już 40 minuta.
Rozpoczną Polacy.
Mecz bardzo krótki, żeby was nie nudzić. Żebyście zobaczyli emocje na tym. Na czym? No na tym. Na meczu. No przecież gramy w mecz. My gramy mecz, słuchajcie.
Grzegorz Krychowiak.
Podaj. Fauli chyba, co? No.
Od rzutu wolnego Polacy.
Tak. Tak, jestem za. Dobra. Panowie, sprężamy się, bo to już po pierwszej połowie. Krótki meczyk. Dużo emocji, ale nadal mamy co?
Klich.
Nadal mamy 0-0.
Kamil Jóźwiak.
Dobrze i niedobrze, słuchajcie.
Milik teraz z piłką. Dobra interwencja obrony.
Milik. Pan Milik źle podał. I tyle w temacie. Dawaj, dawaj. Kurczę, no leć, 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 tutaj leć, leć, leć.
Może coś z tego będzie.
Będzie kontrę robił, będzie. Pięknie, pięknie.
Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował.
Dobrze. Co to? Co to?
Już koniec pierwszej połowy tego sparingu i niestety nie obejrzeliśmy ani jednej bramki.
Koniec? Koniec. A zobaczmy statystyki tylko na chwilkę.
Bardzo taktycznie.
Pokażmy statystyki. Kto ma większą posiadanie piłki? Wydaje mi się, że USA. Tak, USA. Strzały na bramkę. Polacy tylko 2, tam 5. Celne 1, tu 2. No nie jest najgorzej. Dobra, lecimy dalej z koksem. Może na lewo mi się będzie lepiej grało?
Zapraszam na drugą połowę.
Chyba tak. Chyba tak. No, mhm. No dobra.
Ale mnie smyknął tutaj dwójka.
Nabiera tempa, wciąż utrzymuje się przy piłce. Ładnie nad obrońcami.
Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie.
Przerzucenie gry na drugą stronę.
A jednak nie. Czuję bramkę. Czuję bramkę z ich strony. No nie, no co tam jest?
Czy będzie prowadzenie?
Kurczę, no.
Ależ była okazja, nie ma bramki, choć właściwie powinna paść.
Co za... No raczej.
W dalszym ciągu bezbramkowy wynik, ale ta sytuacja daje nadzieję na ciekawą dalszą część tego spotkania.
Dobra, nasi przy piłce.
Piotr Zieliński.
Piękne podanie, piękne podanie, piękne, piękne.
Teraz Robert Lewandowski.
Pan Lewandowski leci teraz. Pan Lewandowski, czy on będzie dośrodkowywał gdzieś tutaj?
Ma możliwość dośrodkowania.
Wyjdzie?
No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Spalony trochę zbyt szybko ruszył do przodu.
Co to było? No ale to nie było podanie, no. Dobra. Moi przy piłce? Nie. Ale myślałem, że tak.
Swoją grą w pierwszej połowie zdecydowanie nie zachwycił.
Dobra, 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 dobra.
W tej drugiej połowie musi coś w swojej grze zmienić, bo na razie nie wnosi za wiele do gry, a drużyna remisuje.
Panie mistrzu, panie mistrzu.
Praktycznie nie stanowi zagrożenia dla rywali, nie mówiąc już o strzelaniu bramek.
Aj, dobra. Nasi. Nasi przy piłeczce, nasi, nasi. Faulika nie było tam przypadkiem, panie? Panie piłkarz? Dawaj, oddaj, oddaj, oddaj ją. Oddaj.
Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja.
Tak, oddaj. Nie, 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 nie.
Sebastian Lletget! To może im dać prowadzenie.
Uff.
Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Rożne, ale cisną, ale cisną.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Ja bym miał. Dawaj, dawaj, dawaj.
Zagrywa w okolice 9 metra. Przed chwilą była szansa, teraz trzeba budować atak od początku.
Dobra. Dobre i to.
Piłka wyszła poza linię boczną boiska, rozpoczną Amerykanie.
Jak najdalej od polskiej bramki. Amerykanie. Ale im chodzą te nogi, jak im chodzą te nogi.
Pięknie go dostrzegł.
Pięknie.
Obaj ruszyli do tej piłki, ale atakujący przeliczył się w tej akcji.
Pięknie. Jaka dokładność, ale jest pan Robert.
Bramkarz zdołał go uprzedzić.
Ole akcję mamy.
Ma sporo wolnej przestrzeni na skrzydle.
Słuchajcie, jeden na jednego. Jeden na jednego i strzelaj!
Może zdecydować się na strzał.
Brameczka dla Polski!
Mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu i przyznam szczerze, trochę mnie ona zaskoczyła.
Polska, Zieliński. On strzelił, jak mu się należą brawa. Niech popatrzy, niech on się cieszy.
Spodziewaliśmy się raczej, że padnie gol w drugą stronę, bo to rywale byli zespołem dominującym na boisku.
Jaką budę on strzelił. Proszę bardzo, jaką akcję Polska wyprowadziła. Jaka rad... Ale boczkiem poszła ta akcja, jak...
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Ona poszła boczkiem, proszę bardzo.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał.
Jak cudownie.
Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Tak, no bez dwóch zdań, ale bez dwóch zdań. Dobra, prowadzimy.
Wznowienie od środka, Polacy prowadzą.
70. minuta bodajże. Byleby tylko nie dać sobie teraz strzelić brameczki. Byle tylko nie dać strzelić brameczki, słuchajcie.
I teraz strata. Out piłka dla Stanów Zjednoczonych.
Stany Zjednoczone. Dobra, po co te zmiany?
Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę.
Po co, po co?
Jest okazja do dośrodkowania.
Wcale niedobry. Dawaj.
Piłka wybita z pola karnego.
Ale wyszedł główeczką i Polska przy piłce. Tak, o, tam się zamotali Amerykanie. Po prostu jak oni się zamotali, tam widzieliście to? Oni tam sami, ale po...
Zespół traci piłkę.
Jak można było?
Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem.
Ale o, co to? Co to się stanęło tam?
Pulisic.
Pięknie odebrał Polak, pięknie odebrał Polak, pięknie.
Pressing ze strony rywali.
Leć, leć z tą piłką, leć z tą piłką, jeszcze masz szansę.
Wychodzą do kontrataku.
Ale do kogo, do kogo?
No niestety, nieudany ten kontratak.
No nie, ale tamto było ładne. Nieważne jak gracie, nieważne kto jest w posiadaniu piłki, ważne jest wygrana.
Ładny przerzut teraz.
I teraz właśnie jest szansa na to, żeby oni mogli dorównać mi tu.
Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać.
O, ale to było znowu niebezpieczne.
Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być.
Kurcze, kurcze blade.
Jest szansa!
Aj!
Było blisko, a jednak słupek, piłka wciąż w grze.
Wybijaj, wybijaj. Ale normalnie w tym meczu mam więcej szczęścia niż po prostu umiejętności, bez dwóch zdań.
Wyjaśnił sytuację, piłka trafia za linię boczną. Trener decyduje się na zmianę.
83 minuta.
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Jeszcze mamy szansę po prostu prowadzić to. Ale tam się zaszalał ten piłkarz.
Gorączka na trybunach, emocje.
Widzieliście to?
Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Oddaj, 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 oddaj.
Gdyby bardziej precyzyjnie, kto wie, a tak to piłka przechwycona.
Grajmy na czas trochę. Może co? Grajmy na czas. Dlatego, że
Zieliński. Zaledwie 4 minuty dzielą nas od zakończenia spotkania.
co? No, że cisną nas.
Próbują teraz skrzydłem.
Cisną, cisną.
Milik.
Cisną nas i to ostro, słuchajcie, Amerykanie, więc... Ale aż zaniemówiłem teraz, przez chwilę zaniemówiłem, zaniemówiłem.
Maciej Rybus.
Jak spalony, jak?
Spalony! Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Kurczę. Mogłem się bawić. 89 minuta. Dobra, nasi. Przy piłeczce. Wybijaj, wybijaj. Jak najdalej. Jak najdłuższe podania, słuchajcie. Dobra, nasi. Grajmy na czas.
Polacy teraz w posiadaniu piłki.
Grajmy na czas ten mecz. Grajmy na czas, podaj. Koniec meczu!
Koniec spotkania.
Polska wygrywa z USA, z Ameryką, ze Stanami Zjednoczonymi
Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Byli tylko troszkę skuteczniejsi, ale to wystarczyło do zwycięstwa.
1-0, moi drodzy. Dziękuję wam za dzisiaj, za ten krótki mecz, za tę chwilę emocji, za tę piękną, zieloną trawkę.
Na tym poziomie o wygranej często decydują najmniejsze detale.
Na razie, cześć!
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo, jak potoczyłyby się losy tego spotkania.